Dzień dobry Państwu, witam portal Radomsko24, Irek Staszczyk, program W Temacie. Witam Państwa, witam dzisiaj mojego gościa, pani Aleksandra Warnke-Mazur. Witam serdecznie.
Witam serdecznie pana redaktora i witam państwa.
Radna Rady Miejskiej Radomska, Koalicja Obywatelska, przewodnicząca w Komisji Rozwoju Miasta i również zadeklarowała Pani pracę w Komisji Skarg i Wniosków i Petycji,
Tak jest. Dodatkowo jestem jeszcze wiceprzewodniczącą Komisji Komunalnej.
czyli aż w trzech.
Tak jest.
To ja nazywam tak tych wszystkich, którzy po raz pierwszy są w Radzie Miejskiej, pierwszaków. Czy tak sobie Pani wyobrażała pracę w Radzie Miejskiej, bo już kilka sesji się odbyło?
Tak naprawdę mieliśmy pierwszą inauguracyjną i drugą, która była przerywana kilkukrotnie.
Czy rozczarowanie? Tak. Mhm.
No, coś z pierwszaka jest na pewno, bo nie ukrywam, dla mnie był to duży stres, tak?
Mhm.
Ja bardzo chciałam być radną, natomiast siedzenie i udział w sesji jako widz to zupełnie coś innego niż być i mieć możliwość głosowania, wypowiadania się. I dla mnie jest to stres, no i jest to przede wszystkim duże wyróżnienie, bo mieszkańcy zaufali mi, tak?
Mhm.
Także
Powiedziała Pani, że były też sesje często przerywane. A nie będzie tak, że teraz to przerywanie sesji to będzie takie notoryczne, biorąc pod uwagę fakt, że chyba to jest przewaga tylko jednego radnego, jeżeli chodzi o stosunek głosów i teraz, no wiadomo, przewodniczący Rady Miejskiej jest z Pani ugrupowania. Czyli przewodniczący Rady Miejskiej ustala porządek obrad sesji. Przewodniczący Rady Miejskiej może również sesję przerwać. Jakiś powód zawsze się znajdzie. Czy to nie będzie utrudniało pracy?
te przerwy w sesji, w tej drugiej, wynikały przede wszystkim z tego, że nie mieliśmy kompletu radnych w sensie zaprzysiężonych, tak?
Mhm. Ja rozumiem.
Radny Spólnicki nie objął mandatu po radnym, po staroście Łukaszu Więcku, więc stąd uważaliśmy, że to przerwanie sesji będzie zasadne z racji tego, że mówię, no nie jest zaprzysiężony 21 radny.
Mhm. Ale czy nie będzie też drugiej strony medalu, że jeżeli któryś z radnych Koalicji Obywatelskiej zachoruje, też może być jakiś, znajdzie się powód, żeby tą sesję przerwać?
Mam nadzieję, że nie, natomiast zupełnie jeszcze oprócz, bo mamy 11 radnych z ramienia Koalicji Obywatelskiej, nie wszyscy są członkami Platformy Obywatelskiej.
Mhm. Mhm. Tak.
Mamy też panią radną Beatę Kowalską, która deklaruje tutaj z nami współpracę, więc no, mam nadzieję, że nie będzie takich sytuacji.
Jak będziecie rządzić? Rządzić to może złe określenie. Jak będziecie chcieli pracować na rzecz społeczeństwa teraz? Non-stop dzielić się na tych my i oni?
Panie redaktorze, ja myślę, że przede wszystkim chodzi tutaj o dobro mieszkańców i o dobro miasta. Więc są pewne projekty, pewne projekty uchwał, gdzie uważam, że Rada będzie jednomyślna, tak?
Na przykład?
Na przykład chciałabym bardzo, żebyśmy zmienili troszeczkę politykę podatkową w mieście, stąd moje zaangażowanie i praca w Komisji między innymi Rozwoju.
Mhm. A ja słyszałem coś, że prezydent miasta Radomska przebąkiwał w ostatnim okresie chyba o podniesieniu podatków. Doszły do pani takie informacje, czy nie?
Doszło do mnie taka informacja, że pan prezydent próbował wyczuć temat na zasadzie luźnej rozmowy z naszym przewodniczącym i wiceprzewodniczącymi Rady Miejskiej. Natomiast ja nie ukrywam, będę tutaj próbowała w tej polityce podatkowej troszeczkę zadziałać, namieszać. Sama ze swojej strony ja nie zagłosuję za podniesieniem podatku od nieruchomości. Uważam, że radni koalicyjni też nie.
A co to znaczy zamieszać?
Chciałabym bardzo, bo w Radomsku mamy dosyć dużo remontów różnego typu.
Mhm.
Wiele ulic jest modernizowanych, przebudowywanych. Patrząc przez pryzmat przedsiębiorców, którzy przy tych ulicach prowadzą swoje działalności gospodarcze, oni niejednokrotnie na kilka miesięcy mają bardzo poważne, ograniczoną działalność, tym samym mają problemy, nie mają obrotów, nie mają utargów, tym samym wiadomo, zapłacenie podatku od nieruchomości, które w niejednokrotnych przypadkach jest dość wysokie, no, jest problematyczne.
Mhm. Ograniczone wpływy, tak. Mhm.
Są to koszty stałe, które przedsiębiorca musi ponieść. Chciałabym bardzo i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Nawet na najbliższą Komisję Rozwoju, która jest zaplanowana na 26 czerwca, jeszcze przed tą sesją 28 czerwca, mamy prośbę jednego z przedsiębiorców o wystąpienie o obniżenie podatku od nieruchomości za okres jakiś tam związany z rewitalizacją określonej ulicy. Chciałabym bardzo, żeby Rada Miejska przyjęła taką uchwałę, nie na zasadzie, że przedsiębiorca musi zawnioskować o umorzenie podatku od nieruchomości, tylko żebyśmy mieli zapis uchwałę w takiej postaci, że w momencie, kiedy dany fragment ulicy, dana dzielnica jest wyłączana z ruchu, to z automatu podmioty gospodarcze działające na tym terenie mają, tak jest, okresowo, oczywiście na czas, kiedy ten dostęp do posesji jest utrudniony.
Mhm. Tylko żeby to wychodziło od... Mhm. Mają obniżony okresowo, oczywiście.
Mam nadzieję, że to się uda.
Sądzi pani, że będzie jednomyślność w Radzie, gdy znajdzie się taki wniosek?
Moje mniemanie na temat radnego, no, działać na korzyść mieszkańca, tak?
Mhm. Mhm.
Ja całe życie miałam coś do czynienia z biznesem i nie ukrywam, zresztą podkreślałam to u siebie w klubie.
Mhm.
Gdzieś tam w sercu leży mi, na sercu leży mi dobro radomszczańskich przedsiębiorców. Ja bardzo bym sobie życzyła, żeby mamy Radę Gospodarczą w mieście działającą przy prezydencie, żeby ona nie służyła tylko do konsultowania i do podpowiedzi w przypadku, kiedy rozmawiamy na temat podniesienia podatków od nieruchomości, tylko żeby faktycznie była ciałem doradczym dla prezydenta i dla Rady Miejskiej. Więc tu bym chciała...
Ja niejednokrotnie prowadziłem rozmowy z przedstawicielami Izby Przemysłowo-Handlowej w Radomsku, którzy twierdzili, że tak naprawdę to zmieni się coś czy nie, bo przez cały czas nie było dialogu, ale był monolog między prezydentem a Izbą.
Powiem szczerze tak, ja pracując w Urzędzie Pracy od ponad 5 lat, mam też styczność właśnie z lokalnymi przedsiębiorcami, z cechem rzemiosł różnych, współpracujemy też z RIPH-em i nie da się na dzień dzisiejszy w mieście czy w powiecie, w którym mamy tak dużą ilość podmiotów gospodarczych, nie brać pod uwagę ich działalności, ich potrzeb i tego, co jest im potrzebne do codziennego funkcjonowania. Że musi i prezydent, i tak samo starosta zacząć współpracować z lokalnym biznesem i zacząć go słuchać.
To w takim razie niech mi pani powie, co jest marką Radomska dzisiaj?
Kiedyś były meble.
No właśnie, pytam się dzisiaj.
No i chyba bym miała problem, bo na dzień dzisiejszy, znaczy
Ja nie zadaję tego pytania pani dlatego, że ja znam na nie odpowiedź, tylko ja również się teraz już zastanawiam dzisiaj, co jest marką Radomska i nie wiem.
myślę, że znaczy nie, na pewno nie odpowiedziałabym w tej chwili, że są to na pewno meble. To zdecydowanie nie.
Bo kiedyś łatwo można było
Kiedyś zdecydowanie mówiliśmy, no Radomsko kojarzyło się z Famegiem i z meblami.
identyfikacja meble. Tak.
Jak spojrzymy na przestrzeni ostatnich 5 lat, dosyć sporo podmiotów gospodarczych związanych właśnie z meblarstwem zakończyło działalność. Proszę zwrócić uwagę, ile salonów meblowych, tych, które funkcjonowały w obrębie Famegu, zamknęło się w ostatnim czasie.
No i właśnie, czy nie warto, abyście, to nie jest sugestia, czy nawet podpowiedź z mojej strony, tylko takie moje głośne myślenie, pomyśleć o tym, żeby wyrobić na nowo markę Radomsko, żeby to Radomsko było z tym identyfikowane. Kiedyś, pamiętam, mieliśmy na przykład pierwszą ligę w Radomsku, zamierzchłe czasy. Kiedyś Radomsko, na krzesłach z Radomska siedział cały świat.
Cały świat, no.
Świętej pamięci prezenter telewizyjny Jan Suzin, ale to już starsze osoby pamiętają, taką reklamę robił. Dzisiaj wydaje mi się, że jesteśmy biedni, jeżeli chodzi o markę swojego miasta.
Nie jestem w stanie na chwilę obecną wymienić jednej rzeczy taką, która bezpośrednio kojarzyłaby mi się z Radomskiem.
To poddaję to pod dyskusję w którejś z Komisji Rozwoju może miasta. Pani radna, kolejne moje pytanie to brzmi, na pewno ma Pani jakieś zamierzenia. Już wspomniała Pani o tym lepszej współpracy przedsiębiorców z Radą Miejską, ale co jeszcze leży Pani na sercu, co by Pani chciała zrealizować, co było takim zamierzeniem i planem, jeżeli zostanę radną, to...
W pierwszej kolejności rzeczą, na którą ja od mniej więcej 10 lat zaczęłam dosyć mocno zwracać uwagę, to jest dostępność obiektów dla osób niepełnosprawnych i z upośledzeniami różnego rodzaju. My naprawdę mamy kłopot z tym w Radomsku. Ja nie mogę przeboleć jednej rzeczy i wspominałam o tym w swojej kampanii wyborczej.
Mhm.
Glinianki. Ja się bardzo cieszę, że one powstały, że one są, bo pamiętam to miejsce jako typowo zaniedbane, tak, stawiki różne, zarośnięte chaszcze i tak dalej.
Zaniedbane, tak. Mhm.
Pamiętam starą cegielnię, pamiętam też okres, w którym było tam po prostu wysypisko śmieci. Więc chwała tym, którzy wpadli na pomysł i którzy pracowali nad tym i dążyli do tego, żeby te glinianki powstały. Natomiast ja bardzo ubolewam nad tym, że glinianki nie są miejscem dostępnym dla wszystkich. Na inwestycje za kilkanaście milionów złotych, bo ja przeglądając teraz pod kątem sesji absolutoryjnej dokumenty, między innymi pada kwota za glinianki.
Mhm.
My mamy ścieżki, po których osoba na wózku inwalidzkim nie pchana przez...
To jest chyba szutrem wysypane, czy?
Nie, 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 panie redaktorze. Tam jest zrobiona kostka, która jest przystosowana, która miała spełniać zadanie odsączania wody. Między innymi ona ze względu na to, że teren mamy taki, jaki mamy. Ja na którymś ze spotkań z panem Ferencem zadałam pytanie, jak to będzie utrzymane na co dzień, jeżeli chodzi o zieleń.
Mhm.
Dlaczego to pytałam? Między kostkami mamy przestrzeń, tam wyrasta trawa. Pan prezydent powiedział wtedy, że oni będą tą trawę regularnie kosić i nie będzie problemu z poruszaniem się, bo ta powierzchnia się wyrówna.
Mhm.
Ja koło glinianek przyjeżdżam kilka razy dziennie i zwracam uwagę na to, jak te glinianki wyglądają, żeby utrzymać taki stan, gdzie koszenia tej trawy i żeby ta powierzchnia była na tyle równa, żeby się bezproblemowo poruszać na wózku inwalidzkim, czy nawet rodzic z wózkiem, z dzieckiem malutkim we wózku głębokim czy spacerowym, przynajmniej musiałoby to być koszone raz w tygodniu.
Mhm. Mhm.
Wszyscy mamy świadomość tego, że to raz w tygodniu robione nie będzie, bo jest robione może raz na miesiąc, nawet myślę, że nie.
Mhm.
Więc osoba na wózku inwalidzkim sama, bez udziału osób trzecich, czyli bez osoby, która będzie ją pchała na tym wózku, pomagała jej, nie jest w stanie przejechać kilkudziesięciu metrów.
Pomagała jej.
Miałam w swoim życiu czas taki, gdzie opiekowałam się swoim tatą, który w pewnym etapie życia poruszał się na wózku inwalidzkim i wiem, jak dużo siły trzeba mieć w rękach, żeby taki wózek z osobą niepełnosprawną przepchnąć.
Mhm.
Mamy szeroką ścieżkę, Przygotowany chodnik z tej kostki, która ma te uskoki. Na to też zwracają osoby starsze, bo wystarczy z nimi porozmawiać. Ci ludzie zwracają uwagę na to, że ta kostka nie jest stabilna, w sensie może się przekrzywić stopa.
To temat został przespany, jednym słowem mówiąc, niedopatrzony.
Nie wiem, czy do końca nieprzemyślany, bo tak naprawdę wystarczy... Ja sprawdziłam też szerokość wózków inwalidzkich, więc maksymalnie wystarczy nam szerokość 75-80 cm z tych ścieżek, które są w tej chwili, zastąpić tą jednolitą masą prefabrykowaną, taką, po której będą mogły jeździć wózki inwalidzkie, wózki z dzieciakami, czy nawet będą mogli korzystać tak zwani cykliści, czy osoby na rolkach.
Mhm.
To nie jest duży problem. Na taki obiekt mamy z jednej strony dwa miejsca parkingowe przystosowane, oznaczone jako dla osób niepełnosprawnych i niestety krawężniki, gdzie no jedno z drugim jest zupełnie niekompatybilne.
Ale wydaje mi się, że to nie tylko problem wynikający tam z samych glinianek, ale cała urbanizacja miasta też w niektórych miejscach jest lepiej, ale dobrze nie jest.
Jest masę takich miejsc, gdzie nam się kończy chodnik i mamy taki krawężnik, że tak jak mówię, osoba, jeżeli nie jest pchana przez osobę trzecią, nie jest w stanie go pokonać.
Mhm.
To nie jest tak, że my w Radomsku mamy kilka, kilkanaście osób na wózkach. Nie, tych osób niepełnosprawnych jest całkiem dużo. Także tutaj na pewno w tym kierunku bym chciała podziałać. Prosty przykład z dnia dzisiejszego. Mamy przejezdną już ulicę Reymonta pomiędzy jednym rondem a
Mhm.
tym mostkiem tak zwanym. Tam są przygotowane nowe miejsca parkingowe i są wyznaczone miejsca pod zieleń miejską. Panie redaktorze, w jednym miejscu na fragmencie przygotowanym pod zieleń z normalnej wysokości krawężnikiem rzędu myślę, że 12-15 cm, w to miejsce zielone mamy wbity znak miejsce dla osoby niepełnosprawnej. Nie na kostce, na równej powierzchni przy asfalcie, tylko na tym terenie zielonym.
Mhm.
Nowy znak.
Czyli rozumiem, że musi być komisja wyjazdowa.
Będą na pewno. To ja tu jestem przekonana w tym temacie, bo jest wiele takich osiedli.
Mhm.
Pan pytał o plany.
Mhm.
Kolejna rzecz, jaką bym bardzo chciała zrobić i w jakiej podziałać, to jest teren za osiedlem Brzeziny. Tam powstaje osiedle domków jednorodzinnych i tych domów jest coraz więcej. Mamy wytyczone uliczki takie prowizoryczne, one są ponazywane wszystkie, natomiast tam się prosi, bo tych osób szukających działek i chcących się tam budować jest coraz więcej. Jak w momencie, kiedy my przystosujemy im drogi, doprowadzimy media, a to wszystko jest do zrobienia, automatycznie napędzamy sprzedaż we wszelkiego rodzaju składach budowlanych.
Usługowa działalność nam wzrasta, bo mamy
Czyli rozumiem, że wtedy i przedsiębiorcy będą zadowoleni z takiego faktu.
i przedsiębiorcy będą mieli. Także mówię, to się jedno z drugim łączy.
Sporo tych planów. Mam nadzieję, że uda się Pani zrealizować, tym bardziej, że no, to jest Koalicja Obywatelska, to jest obecnie frakcja, która w Radomsku rządzi, bo tak trzeba do tego podejść, która ma siłę sprawczą.
Myślę, że ma siłę sprawczą, natomiast na pewno ja jestem nową osobą, nową radną, pewnie jeszcze w pewnych tematach niezorientowaną do końca. Całe życie się uczymy. Natomiast wydaje mi się, że to dobrze, że w tej radzie jest tak dużo nowych radnych i tak dużo osób świeżych, niezwiązanych wcześniej zupełnie z radą, które nie miały nic wspólnego z radą, czy to miejską, czy powiatową. Może to nowe spojrzenie, te nowe plany, nowe pomysły w końcu spowodują, że w tym Radomsku się coś zmieni.
Aleksandra Warnke-Mazur, radna Rady Miejskiej Radomska Koalicja Obywatelska, skorzystała dzisiaj z zaproszenia na portalu Radomsko24 w programie W Temacie. Ja dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę. Państwu jak zawsze dziękuję za uwagę i niezmiennie zapraszam zawsze w poniedziałek, środę i piątek o godzinie 19:45. Dzisiaj to już wszystko. Wszystkiego dobrego. Do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.